Cześć! Dziś zapraszamy Was na krótki vantour po naszym Rosomaku. Powiemy o tym, gdzie śpimy, czym jeździmy i to, co jest naszym domem 24 godziny na dobę. Zapraszamy. Auto to seryjna półintegra firmy KNAUS, knaus VAN TI 550 MD. Tak to brzmi. Długość auta to 5 metrów 99 cm, czyli dość krótka półintegra. Szerokość 2 metry 30 cm, wysokość niespełna 2,80, 2,76 bodajże, o ile pamiętam. Auto bazuje na podwoziu Fiata Ducato, czyli dość standardowe rozwiązanie, rocznik 2011. Silnik o pojemności 2,3, 130 koni, dość standardowy. Nie ukrywam, że mógłby być mocniejszy. Auto przeznaczone jest do przewozu 4 osób, zarejestrowane na 4 osoby, z tym, że do spania dla 2 osób. Jest jeszcze jedno łóżko rozkładane, to pokażemy wewnątrz, ale oficjalnie zarejestrowany jest na 2 osoby. I myślę, że na tyle jest też dedykowany, bo my w dwójkę z psem w zupełności to już wystarcza. Jeżeli chodzi o zabudowę auta, jest ona dość standardowa, mianowicie mamy tutaj wlew wody czystej, tutaj mamy kasetę toalet chemiczną, tutaj mamy komin od trumy, więc dość takie typowe rozwiązanie jak przy półintegrach i większości kamperów. Auto posiada 100-litrowy zbiornik wody czystej i 120 litrów zbiornik wody szarej. Na dachu zamontowany jest 150-watowy panel słoneczny, dzięki któremu prądu nam raczej nie zabraknie. Dodatkowo zamontowaliśmy markizę długości 2,5 metra, bo taka możliwość była tylko i wyłącznie do tego modelu, ze względu na to, iż jest to dość krótki kamper, nie ma zbyt dużego wyboru. Dodatkowo nad drzwiczkami od luków bagażowych zamontowaliśmy dodatkowy zamek, poza tym standardowym zamkiem, który jest w drzwiach. Jednym z największych atutów naszego Rosomaka jest bardzo duży luk bagażowy, otwierany z dwóch stron. Zaraz pokażę tam drugą stronę. Natomiast tutaj posiadamy półki wysuwane, o których nakręciłem osobny film, osobny materiał, możecie to zobaczyć. Zakładka pojawi się bodajże chyba w prawym górnym narożniku ekranu w tej chwili. Bardzo fajna sprawa, więc takie tutaj regały mamy. Oprócz tego standardowo jakaś siatka, rączka od markizy.
Różne gadżety. Coś, co zmieniliśmy od 5 lat, bo tyle też posiadamy Rosomaka, to wymieniliśmy butle tradycyjne na butle typu Gasbank. Tu akurat w tym przypadku firma jest Alugaz, natomiast dzięki takiemu rozwiązaniu nie musimy wymieniać butli, jak to miało miejsce jeszcze kiedyś, tylko one są stałym zbiornikiem, który tankujemy na stacjach benzynowych. Tutaj mamy wlot, odkręcamy, tankujemy jak normalne auto osobowe, więc super sprawa, bardzo nam to ułatwiło podróżowanie. W dalszej części drugi akumulator pokładowy, przetwornica. Tu w tle mamy przetwornicę, tam dalej jest otwór do trumy. No i tak w dużym skrócie wygląda nasz luk. Z drugiej strony luku mamy dostęp do drzwiczek, również wygodnie. To, co się nie zmieści na regały, które są wysuwane w tamtą stronę, również możemy pochować tutaj. Z reguły mamy przy drzwiach, przy ścianie krzesełka, stolik, no i cała reszta, która tu jest potrzebna. Zatem wygodne, jak najbardziej ok. Z tyłu samochodu zamontowaliśmy bagażnik na aktualnie dwa rowery z możliwością rozszerzenia na trzeci rower, na który czasami nakładamy pokrowiec, mówiąc szczerze, średnio się sprawdzający, więc nie przepadam za tym, żeby go zakładać. Dodatkowo zamontowaliśmy zawieszenie pneumatyczne na tylnej osi, już myślę, że znane w wielu kamperach. A teraz zapraszamy do środka.
Cześć, zapraszamy do naszego domu.
Wchodzimy, dzień dobry.
Dzień dobry. Jak widzicie, cała nasza przestrzeń tutaj na pierwszy rzut wygląda tak. Tutaj mamy kuchnię. Tutaj mamy zlewozmywak, który sobie możemy zakryć i stanowi dodatkową powierzchnię blatu, żeby coś położyć. Dwa krany. Pierwszy taki, który bieżąca woda, którą można zagotować i użytkować do na przykład mycia garów czy wlania do czajnika. Natomiast ten kran służy do tego, że pobieramy stąd wodę filtrowaną, czyli taka, która jest zdatna już do bezpośredniego spożycia. Tutaj mamy kuchenkę trzypalnikową, którą podczas podróży oczywiście zamykamy, ale też dodatkowo można tutaj teraz coś postawić. Nad kuchenką mamy półki, w których przechowujemy naczynia, głównie kuchenne. Czyli mamy kubki, przyprawy, talerze i jakieś tam podręczne szkło. Poniżej zlewozmywaka jest szuflada, w której trzymamy sztućce.
Następnie mamy lodówkę. Mała, aczkolwiek pomiestna. Wszystko jest tam możliwe do zmieszczenia, co można użyć.
Sprytna.
I jest jeszcze zamrażarnik. Tutaj trzymamy garnki, miski, pojemniki i inne przybory kuchenne. Idąc dalej po lewej stronie mamy półkę, półka moja, w której trzymam swoje graty, i półka Mateusza, gdzie głównie mamy elektronikę. Co dalej? Jak widzicie, fotele mamy odwrócone, które stanowią przestrzeń salonową. Jeżeli odwrócimy je w drugą stronę, są gotowe do jazdy. Tutaj jest stół. Stół można poszerzyć i wówczas naciskamy taki przycisk i wówczas mamy dodatkową przestrzeń. Różne strony można kręcić. Oprócz tego, jeżeli ściągniemy ten stół, naciskając te dwa przyciski i opuszczając go w dół poprzez ściągnięcie tej nogi, przechodzi on do powierzchni płaskiej, przenosząc tą rzecz tutaj, stanowi on dodatkowe posłanie. Na ten moment jest to sypialnia Gai. Co dalej? Dalej mamy dwie szafki, to też są przybory kuchenne. Trzymamy tutaj rzeczy podręczne do jedzenia, do spożywania. I co jeszcze? Podczas jazdy oczywiście muszą być zamknięte. Tu nasza tabliczka, w której główna plansza jest to mapa świata, gdzie zaznaczamy miejsca, które wspólnie odwiedziliśmy z Mateuszem Rosomakiem.
Zanim pójdziesz dalej, Aniu, to jeszcze tylko wspomnę o tym, że bardzo nam odpowiada tutaj ta górna, to okno panoramiczne. Ono jest super, bo daje dużo światła. Tu jest klasyczne okno, przed nami okno podczas jazdy i nad nami jest duże okno panoramiczne, z którego widać, tak jak w tej chwili, niebo piękne.
Wszystko to można zasłonić roletami.
Tak. Normalnie zasłaniamy też, jeżeli jest za ciepło, o, w ten sposób roletą i w tej chwili mamy i ciemniej, i ciepło się nie dostaje do środka, dzięki czemu auto nie jest nagrzewane. Tak samo podobnie jak te boczne rolety, przednie rolety też mamy rozsuwane z prawej i z lewej strony, dzięki czemu tu się tworzy taka naturalna przestrzeń nocna. O, w ten sposób zasuwamy jedną roletę i drugą i automatycznie mamy tutaj już dużo, dużo ciemniej. Więc na potrzeby nocne te rolety są zasuwane, podobnie jak i roleta górna. Natomiast na potrzeby dzienne rolety sobie rozsuwamy i mamy bardzo dużo światła, więc to jest super dla nas rozwiązanie. Wracamy do Anusi.
Zapraszam.
Idziemy. A co tutaj mamy, Anusia?
Kolejną komnatę, bardzo ważną i przydatną, czyli nasza łazienka. Nasza łazienka składa się z toalety,
To dobrze, to tyle dobrze.
Szafka.
Na różne szpargały kosmetyczne.
Różne szpargały przydatne. I mamy umywalkę, tak?
I tu jest aha, tu mamy...
Mamy umywalkę, która zamienia się w prysznic w postaci następującej. Zakładamy sobie tak tu, tu, tu i możemy się kąpać.
Aha, w tej chwili mamy całą przestrzeń wykorzystaną. To oczywiście dywan jest ściągany na potrzeby prysznica, pod spodem są dwa ujścia wody.
Tak.
I w tej chwili mamy kabinę, która jest gotowa do tego, żeby brać natrysk. A jak chcemy z powrotem wrócić do takiej sytuacji, przepraszam cię, no to również automatycznie przesuwamy i w tej chwili mamy taką przestrzeń, tak zwaną przestrzeń dzienną, gdzie spokojnie możemy sobie tutaj funkcjonować w trakcie dnia i korzystać z toalety tak po prostu codziennie.
No to z automatu robimy. I teraz wychodząc z łazienki, po tych dwóch stopniach, które jeden z nich stanowi jeszcze dodatkową półkę do przechowywania, przenosimy się do najprzyjemniejszej części, czyli do naszej sypialni. Wchodząc sobie po tych dwóch stopniach, jesteśmy tutaj, możemy sobie normalnie usiąść. Mamy tu dwie półki do przechowywania. Dodatkowo tutaj Mateusza półka na ciuchy, tutaj jakieś tam nocne przydatne szpargały, lampka nocna. Łóżko jest pełnowymiarowe, można się swobodnie położyć. Uchylne okno też tutaj
To taka klasyka jak w większości aut.
możemy sobie tutaj zaczerpnąć świeżego powietrza. Żeby muchy i komary nie leciały, możemy zrobić w ten sposób, a żeby było nam nad głową ciemno, to robimy tak.
No. W każdym oknie, tam za Anią, jak i w wszystkich oknach bocznych są zasuwane markizy i całe kotary na noc, to byłoby po prostu ciemniej, przyjemniej.
No więc schodzimy, zamykamy i tyle.
A tutaj po lewej coś jeszcze mamy?
A, tak.
<laughs>
Mamy tutaj jeszcze szafę. Mamy szafę na ubrania wiszące, głównie ubrania wiszące. Jakieś tam jeszcze dodatkowe szpargały w postaci pudełek, kartonów, koszyczków. I tak to o.
I tak, i tak. I tu jeszcze jakieś tam niewielkie schowki, tak?
To już było pokazane. Tak.
Uchylne, taki schowek i taki schowek, więc jak gdyby jest trochę tych rzeczy. Ja jeszcze pokażę nasze centrum dowodzenia, wszelakie. A dokładnie tu mamy cały panel związany ze sterowaniem elektroniką. Uruchamiamy prąd, uruchamiamy pompę wody. Tutaj możemy włączyć oświetlenie markizy zewnętrznej. No a tu pozostałe rzeczy typu weryfikacja poziomu wody brudnej, wody czystej, naładowanie akumulatora pokładowego, akumulator rozruchowy. To w zależności sobie klikamy. W tej chwili mocno słońce świeci, więc akumulatory się ładują na maksa.
Poziom wody, o, połowa mniej więcej, no ponad połowa wody czystej. Poniżej klasyczne, manualne pokrętło trumy od ogrzewania wody oraz od w ogóle ogrzewania pokładu. No i jeszcze niżej dodatkowy panel, gdzie mamy uruchamianie oświetlenia na terenie samochodu, jak i na zewnątrz. No i to tak pokrótce tyle, jeżeli chodzi o wnętrze auta. Na dwie osoby bardzo jesteśmy tutaj zadowoleni. Auto jest krótkie, więc dobrze się parkuje w środku. To jest auto moim zdaniem dla dwóch osób, no dwóch osób z psem, tak jak my jeździmy. Aczkolwiek przy tak dużym psie, jakiego my mamy, to czasami, jeżeli Gaja gdzieś się zaploczy na środku, no to lubi się położyć tu na podłodze i wtedy mamy trochę problem z dostępem
Na przykład lodówki.
do lodówki. Ale jeżeli już się nauczyliśmy ją, że sobie tutaj się kładzie w tym miejscu i jakoś już dajemy radę, więc jest ok. No dobra, to tyle. Wychodzimy na zewnątrz. No i to tyle, jeżeli chodzi o nasz dom, nasz wóz, nasze mieszkanie. Miejsce, gdzie spędzamy czas od kilku miesięcy. Jeżeli nie jesteśmy na zewnątrz, no to właśnie tam mieszkamy, tam śpimy, funkcjonujemy na co dzień. Te kilka metrów kwadratowych to całe nasze życie dzisiaj. Jeżeli Wam się film podobał, pamiętajcie, dajcie łapę w górę, dajcie jakiś komentarz pod filmem, może macie jakieś uwagi, sugestie, a może Wy czymś innym fajnym podróżujecie, czym chcielibyście się pochwalić. A jeżeli nie subskrybujecie naszego kanału, zasubskrybujcie, bo to nam pomaga. No my co? No do zobaczenia w kolejnym odcinku, już ze Sztokholmu. Trzymajcie się. Cześć.